Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Chciałem przekazać kilka podstawowych spraw związanych z, ze zbrodnią smoleńską i z tymi oskarżeniami, czy też zapowiedzian-, zapowiedzia-, zapowiedzianymi oskarżeniami wobec podkomisji smoleńskiej i tych wszystkich, a którzy działali na rzecz polskiego interesu narodowego, a nie na rzecz interesu pana Putina. A otóż trzeba przede wszystkim powiedzieć, albo dokładniej zapytać pana Tomczyka, pana Kosiniaka-Kamysza, czy zespół, który oni powołali, a który nie jest zespołem badania katastrofy smoleńskiej, nie jest członkiem zespołu Komisji Badania Katastrofy Smoleńskiej i katastrofy lotniczej w ogóle. W związku z tym nie ma praw dostępu do materiałów tej komisji. Takie prawa ten zespół miałby tylko wtedy, gdyby została podjęta przez niego, podjęty wniosek do Sądu Wojskowego w Poznaniu. I to Sąd Wojskowy w Poznaniu podejmuje decyzję możliwości dostępu do materiałów komisji, Komisji Lotniczej. Ponieważ Państwo możecie nie mieć w tej sprawie pewności, to przeczytam Państwu, przeczytam Państwu stanowisko w tej sprawie ustawy lotniczej. To jest artykuł sto trzydziesty czwarty punkt jeden a. Udostępnianie wyników badań okoliczności i przyczyn zaistniałych wypadków i incydentów lotniczych zebranych podczas prowadzenia badania zdarzenia lotniczego w celach innych niż cel, o którym mowa w ustępie pierwszym. Cel, o którym mowa w ustępie pierwszym, dotyczy właśnie komisji, która bada. Może być dokonane wyłącznie na potrzeby postępowania przygotowawczego za zgodą sądu. Postępowania przygotowawczego sądowego lub sądowo-administracyjnego za zgodą sądu.
Właściwy do rozpoznania sprawy jest dla komisji, o której mowa w artykule siedemnastym, Sąd Okręgowy w Warszawie. To chodzi o, o komisję cywilną. A dla Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, czyli wojskową, o której mowa w artykule sto czterdziestym, Wojskowy Sąd Okręgowy w Poznaniu. Czyli mówiąc krótko, osoby, które nie są członkami komisji, muszą dostać decyzję, zgodę decyzji Sądu Okręgowego w Poznaniu. Warto zapytać pana Tomczyka i pana Kosiniaka-Kamysza, czy taką decyzję i taką zgodę posiadają. Warto zapytać także o sprawy związane z fałszami, kłamstwami, oszustwami, przede wszystkim pana Donalda Tuska, bo warto przypomnieć, że pan Donald Tusk już dziesiątego kwietnia podjął decyzję, że będzie realizował badania zgodnie z decyzją strony rosyjskiej według konwencji chicagowskiej, co oznacza, że wszystkie kompetencje, wszystkie badania i wszystkie działania są w kompetencji i we właściwości strony rosyjskiej. I dlatego właśnie od razu dziesiątego kwietnia pan Donald Tusk wskazał jako osobę, która będzie kierowała badaniem, pana Edmunda Klicha, szefa Komisji Cywilnej, a nie wojskowej, zgodnie z konwencją chicagowską, która dotyczy tylko i wyłącznie katastrofy lotników, lotnisk cywilnych, a nie wojskowych. A ten fałsz, to kłamstwo, a to, to oszustwo miało swoje dramatyczne konsekwencje. I zresztą pan Edmund Klich bardzo jasno przekazał sytuację panu Donaldowi Tuskowi, mówiąc, że konwencja chicagowska jednoznacznie stwierdza, że tylko strona rosyjska może prowadzić badania. Strona polska mogłaby sformułować swój punkt widzenia ex post, ponieważ nie będzie brała udziału w badaniach, może najwyżej towarzyszyć stronie rosyjskiej ex post, a strona rosyjska może przyjąć lub odrzucić stanowisko strony polskiej. Dramat przebiegu wydarzeń związany był w związku z tym, z sytuacją, w której polscy przedstawiciele, którzy tam pojechali dziesiątego kwietnia, nie mieli żadnego dostępu do rzeczywistego przebiegu sytuacji i nie prowadzili żadnych badań. W tej sprawie ich zeznania i relacje są zawarte w załączniku numer trzydzieści dziewięć do raportu który my przedstawiliśmy opinii publicznej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jednoznacznie stwierdzają wszyscy badacze, którzy tam byli, że nie mieli możliwości analizowania czegokolwiek, że Rosjanie na nic się nie zgadzali. Mówię o tym dlatego, że musicie Państwo mieć świadomość, iż pan, a, e, pan Miller został podporządkowany w pełni panu Donaldowi Tuskowi, nie tylko dlatego, że Donald Tusk był premierem, ale dlatego, że zmieniono rozporządzenie i zmieniono ustawę lotniczą, dając panu premierowi Donaldowi Tuskowi dominację i decyzję zarówno przewodniczącego, przewodniczenie, nadzorowanie przewodniczącego komisji, jak i możliwość nadzorowania raportu. I tak rzeczywiście się działo. A w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku pan Miller i jego zespół, zwłaszcza zespół wojskowy, bo zespół wojskowy był najbardziej kompetentny i najbardziej zdecydowany badania zgodnie z prawdą, opublikował uwagi do stanowiska pani Anodiny i jej raportu, czyli rosyjskiego raportu, stwierdzając jednoznacznie, że twierdzenie, że samolot zszedł zbyt nisko, jest kłamstwem, jest nieprawdą. Nic takiego nie miało znaczenia i w związku z tym raport rosyjski musi zostać zmieniony, musi uwzględnić rzeczywisty przebieg wydarzeń, a nie katastrofę doprowadzoną przez polskich pilotów. Strona polska to odrzuciła. Nie, przepraszam, źle powiedziałem. Nie odrzuciła. Odrzucili ci, którzy badali. Dlatego, bo pan Donald Tusk zmusił ten zespół do zmiany stanowiska. I to samo stwierdzenie, które zostało zakwestionowane w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku i w przekazanym materiale stronie rosyjskiej w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku, w ostateczności w raporcie pana Millera zostało przyjęte dokładnie w formie rosyjskiej, że właśnie samolot zszedł zbyt nisko i dlatego doszło do katastrofy. Czyli krótko mówiąc, to co strona polska, polska, polska formacja odrzuciła kompetentnie, zostało wymuszone przez pana Donalda Tuska, decydującego o kształcie raportu zgodnie ze stanowiskiem rosyjskim. W tej sytuacji raport pana Millera w ostateczności jest raportem pełnym fałszów, pełnym kłamstw, pełnym niekompetencji.
Nie mam, myślę, czasu, żeby Państwu przytaczać wszystkie te elementy, bo ich jest bardzo dużo, ale przypomnijmy tylko niektóre. Takim najważniejszym chyba jest sfałszowanie ekspertyzy firmy Small G I S. Firma Small G I S przekazała ekspertyzę badającą sytuację wrakowiska i definiującą, co tam się stało. Jednoznacznie stwierdzając, że nad wrakowiskiem doszło do wybuchu. To zostało ujęte zarówno taką konstrukcją rysunkową, jak i opisem werbalnym. Pan Miller w swoim raporcie opublikował, że nie było wybuchu, tylko że był płomień, był ogień. Wybuchu nie było. Czyli krótko mówiąc, sfałszował dokładnie, okłamał opinię publiczną na temat raportu firmy Small G I S. Mówię o tym, żebyście Państwo mieli świadomość, jak naprawdę pan Donald Tusk kształtował przekazywanie tego, co naprawdę się wydarzyło. Chcę też powiedzieć, że w załącznikach, które są zawarte w moim raporcie, w naszym raporcie, jest olbrzymia ilość jednoznacznych stwierdzeń, jednoznacznych stwierdzeń członków, członków, którzy badali katastrofę razem z panem Millerem, stwierdzających, że nie mieli możliwości realnego badania. Nie pozwalano im, uniemożliwiano im rzeczywistego, na rzeczywiste badanie. Tych problemów było nieporównanie więcej. Warto sięgnąć do raportu, który został opublikowany w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i zwłaszcza do załączników, żebyście Państwo mogli się z tym zapoznać. Jest oczywiste, że istotą problemu, przed którym teraz się znajdujemy, jest próba ratowania pana Putina przez Donalda Tuska. I taka jest rzeczywista funkcja tej operacji, którą Państwo macie w jakimś zakresie jutro zapoznać. Jednym z kwestii, którą przywołuje od dłuższego czasu, jednym z kłamstw, które przywołuje od dłuższego czasu pan Tomczyk, jest zarzut, że podkomisja, którą kierowałem, doprowadziła do zniszczenia samolotu numer sto dwa, czyli samolotu bliźniaka, jeżeli tak można powiedzieć, numeru sto jeden, który został przez podkomisję, za moją zgodą jako ministra obrony narodowej, analizowany, badany ze względu na fakt, że za zgodą i aprobatą pana Donalda Tuska do dnia dzisiejszego nie mamy tego, co zostało zniszczone nad Smoleńskiem. Nie mamy tych, nie mamy wraku samolotu, ani części wraku samolotu. Dlatego, że na przełomie maja i czerwca decyzją, którą podpisał pan Miller, zgodzono się, że rozstrzygnąć w takich sprawach będzie sąd rosyjski i władza rosyjska. I zarówno sąd, jak i władza rosyjska do dnia dzisiejszego nie pozwala, nie, nie umożliwia przejęcie, odzyskanie przez Polskę tego, co jest naszą własnością i co jest niezbędnym elementem do badania. Dlatego tylko badanie samolotu numer sto dwa dawało możliwość zebrania materiałów dowodowych. To badanie zostało podjęte także dlatego, że do katastrofy tego samolotu, do zniszczenia możliwości lotu tego samolotu doszło w roku dwa tysiące dwunastym. Opis tego, tego, tego wydarzenia znajduje się także w raporcie w załączniku trzydziestym dziewiątym. Mianowicie stwierdzono, że jest awaria, zniszczenie tylnego, ty, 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 tylnego, tylnej części samolotu. Że jest zupełne zniszczenie sprawiające, że może dojść do nieustannej katastrofy. Co więcej, stwierdzono, że jeżeli doszłoby do tej katastrofy, to samolot zostałby najprawdopodobniej zniszczony i doszłoby do jego rozpadu. I w związku z tym podjęto decyzję, że w żadnym wypadku nie będzie on latał. Ta decyzja została podjęta przez Ministerstwo Obrony Narodowej w styczniu dwa tysiące trzynastego roku i od tego czasu ten samolot nie latał. Nie mógł być używany do lotu, ponieważ silnik środkowy numer dwa na tyłu samolotu był tak, że tak powiem, była taka awaria, która groziła możliwością zniszczenia samolotu w trakcie lotu. Powtarzam jeszcze raz, od dwa tysiące dwunastego roku samolot numer sto dwa nie latał. My podjęliśmy decyzję o jego badaniu w roku dwa tysiące szesnastym, po czterech latach, gdy on nie był w żaden sposób używany. Żadna z decyzji, którą my podejmowaliśmy, żadne badania, które my podejmowaliśmy, nie niszczyło trwale tego samolotu.
Ale była próba takiego zniszczenia. Była próba takiego zniszczenia i oczywiście dysponujemy materiałem dowodowym w tej sprawie, mianowicie w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prokuratura zwróciła się do podkomisji, a twierdząc, że jej eksperci proponują, żeby wysadzić samolot, żeby wysadzić lewe skrzydło samolotu. Powtarzam jeszcze raz, żeby wysadzić materiałem wybuchowym lewe skrzydło samolotu. Nie odjąć lewe skrzydło i je wysadzić, tylko wysadzić w ramach samolotu. No jak Państwo się domyślacie, odpowiedzieliśmy, że w żadnym wypadku takiego działania nie można robić. Nasz dokument odmawiający wysadzenie samolotu, czyli zniszczenie samolotu, został przekazany do prokuratury i oczywiście pan Tomczyk, gdyby był uczciwy, gdyby chciał naprawdę badać sytuację i gdyby mógł badać za zgodą sądu, to oczywiście ten dokument mógłby mieć. Tak się złożyło, że w Stanach Zjednoczonych u członków podkomisji, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, ten dokument jest i może zostać przekazany, gdyby było to konieczne. I nasze jednoznaczne stanowisko, że nie zgadzamy się na zniszczenie samolotu. Tak naprawdę, powtarzam raz jeszcze, samolot został zniszczony wtedy, kiedy ministrem obrony narodowej był pan Siemoniak w dwa tysiące dwunastym roku. Najbardziej ważne w tej sprawie jest decyzja tych, którzy badali to zniszczenie silnika i stwierdzili, że ten silnik został zniszczony przez tych, którzy dokonywali remont samolotów w Rosji. To ma bardzo daleko idące konsekwencje i myślę, że właśnie dlatego pan Siemoniak, pan Kosiniak-Kamysz, pan Tomczyk ukrywają fakt, że była ta awaria i że ta awaria zablokowała możliwość używania samolotu w lotnisku, ponieważ działanie strony rosyjskiej, które doprowadziło do zagrożenia awarii nie tylko sto jeden, którą awarię przeprowadzono, ale i sto dwa, sprawia, że dyskusja na temat zbrodni smoleńskiej wygląda inaczej. I dlatego oni ten fakt ukrywają po dzień dzisiejszy. Przywoływanie wszystkich tych problemów zabrałoby bardzo dużo czasu. Jednoznaczne jest, że decyzje analizy katastrofy smoleńskiej przez podkomisję polegające na doprowadzeniu do rekonstrukcji samolotu przez naszych współpracowników, doprowadzone do tego, że została zrobiona analiza tych osób, które zostały zamordowane, że została zrobiona analiza materiałów wybuchowych. Te wszystkie działania doprowadziły do jednoznacznego stwierdzenia, a także lotu samolotu, a także sprawy tak zwanej, tak zwanego drzewa brzozy, brzozy smoleńskiej, brzozy Bodina. To wszystko jest jednoznacznym, prowadzi do jednoznacznego wniosku. Mieliśmy do czynienia z zamachem, którego celem była likwidacja polskiej elity politycznej po to, by dla Putina umożliwić realizację sojuszu rosyjsko-niemieckiego. I taka polityka zaczęła być prowadzona wtedy, kiedy władzę objął pan Donald Tusk. Możecie Państwo z tym się zapoznać, no chociażby nie tylko w raporcie, ale między innymi w bardzo dokładnej pracy pana Cenckiewicza pod tytułem Zgoda. Ona opisuje bardzo precyzyjnie wszystkie, nieomal wszystkie decyzje pana Donalda Tuska zmierzające do sojuszu zarówno z Niemcami, jak i przede wszystkim z Rosją i wspierania układu rosyjsko-niemieckiego. To był właśnie skutek i to był cel zamordowania pana prezydenta, zamordowania polskiej elity narodowej. Dziękuję bardzo, jestem do państwa dyspozycji. No to trzeba by pokazać, jakimi badaniami manipulowałem, a trzeba by ten zarzut udowodnić w jakikolwiek sposób, a żeby udowodnić, to ten zespół pana Tomczyka, tak? Tomczyka? Chyba tak. Pana Tomczyka. Ten zespół pana Tomczyka musiałby mieć decyzję sądową. Ma decyzję sądową? Wie pan o tym? Wie pan o tym? No w każdym razie nie ma żadnego, nie został przedstawiony żadny materiał, żadny dowód, żadna nawet przesłanka, która by mówiła o tym, że podkomisja dokonywała jakichś operacji dezinformacyjnych w tej sprawie. Odwrotnie. Chcę też podkreślić, że w odróżnieniu od pana Donalda Tuska i pana Tomczyka, a my nie zaczynaliśmy naszej pracy z założeniami, co naprawdę się stało.
Między innymi dlatego zwróciliśmy się do firmy N I A R w Stanach Zjednoczonych, żeby dokonała analizy poprzez symulację, symulację naprawdę niezwykłą, taką, jakiej nikt nigdy przedtem nie zrobił, a pokazującą, co się dzieje, gdy samolot uderza w ziemię według tej struktury, jaką przyjmuje pan, materiał pana Millera i materiał pani Anodiny. Jak rozpada się samolot wtedy, kiedy leci i uderza w ziemię tak, jak oni przyjmują. I ta, to badanie zostało, jak państwo wiecie, zrobione. Jest jednoznaczne. Rozpad samolotu na skutek uderzenia w ziemię według założeń pani Anodiny i pana Millera jest absolutnie inny, zupełnie inny niż to, co naprawdę leży na wrakowisku. I to jest jednoznaczne. I to jest jednoznaczne. Mówię o tym dlatego, że pan Tomczyk i jego ludzie nie są członkami komisji, nie zrobili żadnych badań, nie sprawdzili tego, co naprawdę się stało. To my zrobiliśmy badania pokazujące fałsze materiałów pana Millera. I dlatego stwierdziliśmy, że raport pana Millera jest nielegalny. Dlatego właśnie, że wskazaliśmy na jego fałszywe decyzje. Jeżeli oni pokażą nam fałszywe decyzje jako komisja lotnicza, to wtedy oczywiście mają prawo podjąć taką decyzję, ale nie jako prywatny zespół pana Kosiniaka-Kamysza czy pana, czy pana Tomczyka. Na tej zasadzie badania dramatu smoleńskiego jest niemożliwe i dlatego też nie podają żadnych rzeczywistych przykładów i żadnych rzeczywistych dowodów. Myślę, że warto jeszcze powiedzieć Państwu o jednej rzeczy, a która niestety przez media jest ukrywana, albo może nieprzekazywana. O, może to jest lepsze sformułowanie. Mianowicie są trzy jednoznaczne stwierdzenia stosunku zewnętrznych struktur państwowych do raportu, który my opracowaliśmy. Pierwszy to jest decyzja rządu Rzeczpospolitej w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który jednoznacznie stwierdza, że raport, który został przez nas opublikowany, jest raportem państwa polskiego.
Jednoznacz-, jest to jednoznaczne stwierdzenie. A po drugie, warto przypomnieć o uchwale Sejmu z grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który przywołuje właśnie dramat smoleński, zbrodnię smoleńską jako jedno z działań pana Putina. Także mowa tam jest o działaniach związanych z holenderskim samolotem, ale też właśnie z, ze sto jeden. I wreszcie coś, co może dla państwa jest najważniejsze. Warto sobie z tego zdawać sprawę i warto o tym przekazać opinii publicznej. Mianowicie w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sąd Okręgowy w Warszawie stwierdził, że trzech funkcjonariuszy Federacji Rosyjskiej doprowadziło do próby zamachu i zamordowania tych, którzy lecieli w sto jeden. I podjęli, i podjął sąd decyzję o ich aresztowaniu. Powtarzam jeszcze raz, maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok, Sąd Okręgowy w Warszawie. Do dzisiaj ta sprawa jest ukrywana. Do dzisiaj niestety państwa media, no nie zauważyłem tutaj mediów T V N-u, na pewno media T V N-u mają pełną świadomość tego stanu rzeczy, ale równocześnie nie przekazują społeczeństwu. Nie mówię już o sądzie, nie mówię już o rządzie, nie mówię już o Sejmie, nie mówię na, nawet o naszym raporcie. Mówię o stanowisku Sądu Okręgowego, legalnym, ostatecznym stanowisku jednoznacznie stwierdzanym, że trzeba prowadzić śledztwo ze względu na zarzut wobec trzech funkcjonariuszy rosyjskich, że doprowadzili do zamachu. Świadomie doprowadzili do tego, że pan prezydent i wszyscy lecący mają zginąć. To warto pamiętać. Ale oczywiście być może sąd nie będzie traktowany przez pana Tomczyka tak, jak ja mam być traktowany. A może będzie też tak traktowany w takim razie. Bardzo bym współczuł sędziemu, gdyby tak został bezczelnie potraktowany. Proszę bardzo. Jeżeli nie ma już więcej pytań, to bardzo serdecznie Państwu dziękuję i w najbliższym czasie pokażę także Państwu pre- prezentację dramatu smoleńskiego raz jeszcze, żebyście Państwo zobaczyli zarówno zniszczenia związane z działaniem materiałów wybuchowych, rozpadu samolotu, lotu samolotu, tego, jak naprawdę wyglądała sprawa zniszczenia tego, tego drzewa brzozy Bodina, które nie miała nic wspólnego z uderzeniem przez, przez samolot, tak żeby te fałszywe informacje, te kłamstwa i oszustwa zostały wreszcie zlikwidowane. I na koniec powiem jeszcze jedno. Mam trochę więcej lat niż większość z Państwa. I pamiętam, i nie tylko pamiętam, ale też wtedy, gdy byłem uwięziony w latach sześćdziesiątych, ze mną siedział chłopak piętnastoletni spod Warszawy, który dostał trzy lata za to, że napisał na swoim, swoim domu, iż Katyń to zbrodnia. I za to, do, rosyjska, i za to dostał więzienie. Dzisiaj wobec sprawy smoleńskiej, która jest zbrodnią właśnie analogiczną, tylko jeszcze straszliwszą, tak samo zachowuje się pan Tomczyk, pan Kosiniak-Kamysz, a przede wszystkim ten, kto im rozkazuje, pan Donald Tusk, ponieważ niestety ukrywał zbrodnię i ukrywa zbrodnię smoleńską do dnia dzisiejszego, chroniąc pana Putina. Dziękuję bardzo.